Gotowi. Hop! Wystartowały trzy okrążenia do pokonania.
Dzisiaj jest piąta edycja Kolarskich Czwartków o Puchar Starosty Sokólskiego. Jest to finałowa seria. Będziemy podsumowywać wszystkie kolejne edycje, sumować punkty i za najwyższą ilość będą nagrody, dyplomy oraz puchary. Z roku na rok Kolarskie Czwartki zyskują na popularności. Tak samo kolejna każda edycja wiąże się z większą ilością uczestników. Dzisiaj jest tradycyjnie jeszcze więcej, około siedemdziesięciu czy ponad siedemdziesięciu łącznie uczestników. Poza nagrodami dla najlepszych zawodników przygotowaliśmy również dla wszystkich tutaj zebranych słodki poczęstunek, napoje. Kolarskie Czwartki już w tym dniu dzisiaj się zakończą, jednak nie kończy to ścigania w Sokółce. Bardzo dziękujemy wszystkim uczestnikom za dobrą rywalizację, za wysoką frekwencję, za to, że rodzice zaangażowali się. Dziękujemy również głównemu patronowi, panu staroście Sokólskiemu, jak również sponsorom wspomagającym.
Bardzo fajne zawody. Dzieci się bawią doskonale, rodzice również, kibicują z całych sił. No i uważam, że super pomysł na spędzenie czasu po południu, prawda? Mam dwie córki, ale tylko jedna zdecydowała się brać udział w zawodach. Propagowanie kolarstwa, tak, tak, jak najbardziej, popieram. Ta córka, która jeździ tutaj, jeździ też w Wasilkowie na wtorkach kolarskich, więc i w maratonach krosowych, bo to już jest drugi rok z rzędu, kiedy bierzemy udział w tych czwartkach, więc popieram jak najbardziej, super inicjatywa.
No to ja w czwartkach kolarskich to już biorę udział od bardzo długo. Te, no w sumie w tym roku to na wszystkich edycjach byłam. No, pierwsza byłam. Myślę, że dużo osób zachęca do jeżdżenia rowerem i to jest bardzo fajne. Nie, bardzo dużo osób bierze udział i nie, nawet nie tylko w mojej kategorii. U mnie w kategorii to bierze tak może sześć, siedem dziewczynek, to zależy od y, y, tygodnia.
Cześć, jak masz na imię?
Kuba.
Podoba ci się? Podobają ci się zawody?
Bardzo.
Y, Który raz bierzesz udział w zawodach?
Eee, piąty.
A co ci się najbardziej za- podoba w tych zawodach?
Najbardziej mm, rowery.
A nagrody?
Też.
A kolana są mocno poobijane?
No trochę.
Mama krzyczała?
Nie.